Pomyśl, iż właśnie jesteś na rozmowie kwalifikacyjnej, na której chcesz jak najlepiej zaprezentować się pracodawcy. Tutaj nie musisz się jednak denerwować. Wizytówkę po nagraniu możesz oglądnąć. Jeśli nie jesteś z niej zadowolony, nagraj ją jeszcze raz, aż będziesz. Dopiero wtedy prześlij ją do weryfikacji. Na koniec zdecyduj się jeszcze, czy Twoja wizytówka będzie również widoczna dla potencjalnych pracodawców na naszym kanale Job Hyde Park na YouTube. Pamiętaj jednak o następujących najważniejszych punktach. Indywidualne podejście i fantazja są mile widziane. Zastanów się nad treścią Twojej wizytówki. Wydrukuj i odpowiedz na przygotowane przez nas pytania. Scenariusz wizytówki multimedialnej. Jako ściągi użyj swojego aktualnego C V. Pamiętaj o odpowiednim wyglądzie i miejscu. Nie podawaj danych osobowych i kontaktowych. Na nagranie swojej wizytówki masz maksymalnie dwie minuty. Jeśli chcesz zobaczyć, jak inni poradzili sobie z nagraniem swojej wizytówki, odwiedź nas na naszym kanale Job Hyde Park na YouTube bądź śledź nowości na stronie arbeit c h kropka p l. Pozostało mi zaprosić Cię do rozpoczęcia poszukiwania pracy w nowej, atrakcyjniejszej i z pewnością skuteczniejszej formie. Powodzenia!